Muszę oficjalnie ze względu na protokół. Dzień dobry Państwu, serdecznie witam na posiedzeniu Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych w dniu dzisiejszym. Porządek dzienny naszego posiedzenia przewiduje rozpatrzenie propozycji tematów kontroli do planu pracy Najwyższej Izby Kontroli na rok dwa tysiące dwudziesty. Ja Państwu taką prośbę też przekazałam, rozesłałam mailem, żebyście się Państwo zastanowili, jak moglibyśmy skorzystać z pracy N I K u, bo niewątpliwie chodzi tu o pomoc dla naszej pracy. N I K Komisją Mniejszości jako najwyższy organ kontroli zajmował się już dwukrotnie w dwa tysiące dziesiątym roku i w dwa tysiące czternastym roku, ale to były lata, gdzie analizował głównie program romski. Dlatego, że program romski wiadomo, że po, e, e, działał w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące trzynastego i ten dziesięcioletni, no i w trakcie jego realizacji, jak również po zakończeniu, to już myśmy wnioskowali, pamiętam, że ja byłam też w komisji, wnioskowaliśmy o to, aby skontrolować i wnioski, wnioski N I K u są zawsze bardzo cenne jako wytyczne do dalszej pracy. W tym wypadku też chodzi o pracę naszej Komisji Mniejszości Narodowych i Etnicznych, żeby podnieść celowość i jakość tej pracy, bo jeżeli wiemy, nad czym pracujemy albo co powinniśmy poprawić, to też działalność komisji naszej da y, y, oczywiście większe efekty. Tym bardziej, że programu romskiego, o ile pamiętam, nie ewaluowano, prawda? Kiedy ten program się skończył, nie przeprowadzono e- ewaluacji i brak tej ewaluacji to również był pewnego rodzaju błąd, dlatego że wnioski, jakie z niej wynikają, są zawsze takimi wytycznymi do dalszej pracy. To też wnioski wynikające z kontroli N I K u bardzo się przydały i myślę, że nadal by się przydały, tym bardziej w pracy naszej komisji albo dla naszej komisji, tym bardziej, że na przykład program romski kończy się w dwa tysiące dwudziestym roku i trzeba będzie pomyśleć, co zrobić z tym programem dalej. Czy go ciągnąć, czy ciągnąć go w tej, ciągnąć, czy go dalej prowadzić, czy w tej samej formie, w której był, czy należy, i tu mamy liczne sugestie ze spotkań z mniejszością romską, czy należy go w innej formie prowadzić i myślę, że z tych dwóch raportów N I K u ci, którzy będą tworzyli albo nowy program, albo decydowali o tym, że ten program należy zamknąć, niewątpliwie pracę Najwyższej Izby Kontroli powinni wykorzystać. Ale my, Najwyższa Izba Kontroli może nam też pomóc w zupełnie innym, dotychczas niedotkniętym obszarze. Myśleliśmy właśnie o edukacji, bo jednak na edukację dzieci mniejszości narodowych i etnicznych z budżetu państwa są przeznaczane pieniądze, subwencja, która jest wyższa od subwencji takiej, którą otrzymują normalnie szkoły, prawda? Dobrze byłoby sprawdzić, czy ta subwencja, która jest skierowana na edukację dzieci mniejszości, dzieci i młodzieży mniejszości, czy ona jest efektywnie i gospodarnie wydawana, bo byliśmy w różnych miejscowościach, słyszeliśmy różne opinie na temat tego, jak samorządy, yy, począwszy od samorządów gminnych do samorządów wojewódzkich, jak podchodzą do tematu wydawania tych no, znacznych pieniędzy i czy one właśnie są wydawane zgodnie, zgodnie z przeznaczeniem, w jakim obszarze następuje jakaś rozbieżność tych celów i co można by zrobić, aby każda złotówka wydana na edukację dzieci i młodzieży mniejszości narodowych i etnicznych no, po prostu dała większy niż dotychczas efekt, prawda? I ja tu mam sformułowany taki, taki, to zadanie, które chcieliśmy skierować do, do Najwyższej Izby Kontroli, ale Państwo oczywiście możecie jeszcze zmodyfikować albo dodać, albo zmienić. To zadanie, ta propozycja tematu kontroli brzmi następująco. Kontrola wydatkowania przez jednostki samorządu terytorialnego środków z części oświatowej subwencji ogólnej przeznaczonych na podtrzymanie tożsamości kulturowej i językowej uczniów należących do mniejszości narodowych i etnicznych oraz społeczności posługującej się językiem regionalnym. Czy Państwo widzą tutaj jeszcze jakieś pole do y, y, zmodyfikowania albo do uzupełnienia? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo Przewodniczący, Wysoka Komisjo, ja wielokrotnie też na tych spotkaniach podnosiłam ten problem, no bo wspólnie z Panią Przewodniczącą nam znane są te sprawy oświaty i uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, który no, powinniśmy poprzeć, bo rzeczywiście no, w jakiś sposób samorządy powinniśmy kontrolować w tej kwestii odnośnie zasadności wydatkowania subwencji, bo różnie, z różnej strony nam to przedstawiano.
No właśnie, dlatego mówię, że dobrze, że pani poseł Cichorska jest, no.
Mniejszości twierdzą, że są, nie są w całości przeznaczone, a samorządy, że dużo wydają na ten cel. I to jest chyba taki trafny, zasadny wniosek.
Rozbieżność opinii i dobrze,
Tak, rozbieżność i dobrze, gdyby to było sprawdzone.
gdyby ktoś nam to zbadał, jak to naprawdę jest.
No ale to jest moja opinia. Nie wiem.
Tak, i jako były nauczycielki to też wiemy, że nawet subwencja, nawet że ta subwencja ogólna nie zawsze jest wydawana zgodnie z przeznaczeniem, prawda, że bywały miejscowości, co mieliśmy sygnalizowane, że pan wójt albo no, wydawał to po prostu na drogę, bo miał, bo ludzie chcieli,
Tak, i dyrektora szkoły, i w nadzorze pracownika. Mhm. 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 Także cieszę się, że taka propozycja padła i ja ją osobiście popieram.
tak, no,
I zachęcam do tego, żeby, żeby członkowie komisji również poparli.
że będzie to, będzie to sensowne i będzie to, będą to dla nas dobre wytyczne do, do takiej dalszej pracy, ale też i organów ministerstw, z którymi my współpracujemy, bo nieraz my od ministra edukacji domagamy się, prawda, jakichś opinii ale jak, albo jakichś danych, ale ciągle się zastanawiamy, czy te źródła, z których oni czerpią, też są źródłami wiarygodnymi, albo jest to tylko takie domniemywanie.
Dziękuję. Zasadne i sensowne. Hmm.
Tym bardziej, że my tych komisji wyjazdowych mieliśmy sporo i na każdej komisji wyjazdowej była poruszana sprawa problemów oświaty, edukacji mniejszości narodowych i etnicznych, prawda? I, i stąd właśnie jest to, ja bym nawet powiedziała, najważniejszy obszar, jeżeli chodzi o, o zachowanie tej i tożsamości kulturowej, i językowej wśród mniejszości narodowych i etnicznych, i edu, o edukację trzeba dbać szczególnie. Czy nasz ekspert sejmowy, czy pan profesor chciałby się w tym, był z nami na każdym posiedzeniu wyjazdowym, słyszał wiele opinii, uwag, czy jak pan się odnosi do, do, do tej propozycji?
Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, patrząc na dostępne dane, to znaczy, czy te badania są niezbędne, czy kontrola N I K-u, no powiedzmy, nie mogłaby być zastąpione jakąś analizą danych zastanych, to muszę stwierdzić, że takich danych nie ma. W tym sensie N I K nie tylko byłby w stanie skontrolować ewentualne nieprawidłowości, ale przede wszystkim dostarczyć nam wiążących danych w tym zakresie.
Nie ma, dokładnie.
Już choćby tak, świeżych, wiążących i już z tego punktu widzenia jest to na pewno bardzo ważna kontrola także z punktu widzenia informacyjnego.
Ja właśnie myśląc o dzisiejszej komisji zajrzałam do tego ostatniego raportu N I K u z dwa tysiące piętnastego roku, który dotyczył kontroli tej mniejszości romskiej. To naprawdę ten raport był bardzo wyczerpujący, bardzo dokładny, bardzo wiele danych tam było. Były konkretne i szczegółowe zalecenia do samorządów gminnych, do wojewodów. Stosunkowo obronną ręką wychodziło tam zawsze jakoś ministerstwo, że wywiązuje się, no ale ministerstwo to ma zadania dać pieniądze i, i również nadzorować wojewodów, żeby, żeby te pieniądze wydane. Ale na przykład zaobserwowaliśmy niepokojące zjawisko na przestrzeni tych lat, że mimo iż ta kołdra jest zawsze za krótka, ponieważ mniejszości narzekają, że tych pieniędzy jest za mało, że, że część tych pieniędzy wraca do budżetu. I ta kontrola również może nam dać odpowiedź na to, dlaczego te pieniądze do budżetu wracają z powrotem, jak one przecież to nie są aż tak wielkie pieniądze, jakby chciały, chociaż przyznam, że jak, jak właśnie wróciłam do tego raportu i zobaczyłam, że, że na sam program romski w latach dwa tysiące trzy dwa tysiące trzynaście wydano sto trzynaście milionów złotych. To jest, to jest sporo, prawda? Dodając do tego te pieniądze, które zostały wydane w latach dwa czternaście dwa dziewiętnaście, no to to są naprawdę spore pieniądze i sami stwierdziliśmy, że efekty nie są takie współmierne do tego, co, co się wydaje. Tak samo jeżeli chodzi o tą taką zwiększoną subwencję na dzieci i młodzież mniejszości narodowych i etnicznych, bo waga jest zupełnie inna, prawda, niż przy tej subwencji takiej ogólnej. I czy to rzeczywiście wspomaga te dzieci, czy ono im daje to na miarę właśnie tych pieniędzy, które są większe od subwencji tej ogólnej, nie?
No właśnie o tym mówimy, że, żeby, że często ona wspomaga samorządy w innych zadaniach, a niekoniecznie te mniejszości. Pan przewodniczący chciał, widzę, że mikrofon pan przewodniczący już przygotowuje, więc proszę.
Tak, bo, bo Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, tak Pani powiedziała bardzo ładnie o tym programie romskim, o tych dużych pieniądzach, a tak naprawdę warto by było zastanowić się nad tym, czy jednak nie sięgnąć po kontrolę tej racjonalności wykorzystania tych środków.
Dwie kontrole już były odnośnie programu romskiego.
Tak? Ale wy, racjonalność, tak?
N I K-u, N I K-u. Tak?
Bo, bo nie ukrywam, że ja cały czas mam pod tym, pod tym adresem mam cały czas taki niedosyt, że te środki są globalnie duże, natomiast ta racjonalność ich, ich wykorzystania jest nie do końca, nie do końca właściwa.
Możemy jeszcze jedną również zlecić. Można.
One gdzieś tam zawsze po drodze się rozchodzą i nie trafiają, chociażby nawet na wskazania takie, o których my tutaj na posiedzeniu komisji często mówimy. Nie? Mówię to o tym dlatego, że, że znowu gościłem przedstawicieli Romów, którzy w tym słynnym Brzegu, gdzie, gdzie komisja miała okazję być, no pan burmistrz już znowu wrócił do praktyki, okej, okej, są przyznawane środki przez wojewodę, ale już załóżmy zleca podmiotom zewnętrznym, nie środowiska romskiego, jeśli chodzi o te remonty. Ja tam jeszcze przed świętami wielkanocnymi wybieram się do, do pana burmistrza, żeby jednak porozmawiać z nim i nakłaniam <clears throat> pełnomocniczkę, bo to jest pani u nas w województwie, żeby ona też spróbowała oddziaływać, bo mieliśmy jeden rok, o którym nawet mówiłem na komisji, taki wzorcowy, gdzie rzeczywiście ci Romowie, którzy założyli swoją działalność, a teraz otwierają tą spółdzielnię socjalną, oni normalnie mają jakby uprawnienia ku temu, że mogą takie remonty przeprowadzać. I przecież to są kwoty na ogół na jedno mieszkanie nie przekraczające tam tych, nie wiem ile tych tysięcy euro.
I samorząd gminny mógłby im to zlecać, nie?
I no dokładnie. I jeden rok był bardzo dobry, oni się tym bardzo chwalili, ponoć samorządy były zadowolone, no a dzisiaj znowu widzę, że jest tutaj zmiana. Ja, może, może to nie w, nie w tej chwili, ale jakby po pewnym czasie byśmy mogli naprawdę do tego tematu wrócić.
Panie przewodniczący, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy dołożyli jakby drugie takie zlecenie, ponieważ to jest dopiero, to N I K musi włączyć do swojego planu pracy na rok dwa tysiące dwudziesty, czyli to nie jest jeszcze ten rok, czyli do planu pracy N I K u w dwa tysiące dwudziestym roku. I rzeczywiście ja sobie przypominam, że nawet pani, która społeczeństwo romskie reprezentowała, pani profesor Kwiatkowska, mówiła o tym, podkreślała, że te pieniądze Są i one są duże, ale czy one są dobrze wydawane? Ja na przykład analizując te dwa raporty zobaczyłam taki stały zarzut N I K u, że owszem, pieniądze są wydawane, ale nie są, roz, nie są rozpoznawane potrzeby Romów, takich dotyczących lokalnych tych Romów i nie ma sporządzonego katalogu tych potrzeb. Czyli ta działalność idzie tak na żywioł. Dostajemy pieniądze, trzeba je wydać, jakieś zadania są, ale nie realizuje się według jakiegoś sensownego katalogu i rozpoznania. Zresztą Romowie się też na to skarżyli, że nie bierze się pod uwagę ich sugestii, ich potrzeb, tylko jakby z góry się im narzuca, na co te pieniądze ma iść, a oni nie uczestniczą nawet w tych zespołach, które decydują, w jakiej formie, na co i kiedy to ma być wydane. Więc nie, nie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na przykład racjonalność wydawania pieniędzy na program romski, żeby takie zadanie wpisać, prawda? No ale to ten program się kończy w dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym roku. W dwa tysiące dwudziestym i być może byłby to też jakiś rodzaj takiej ewaluacji, nie? Czy te pieniądze zostały sensownie wydane. Dobrze, tylko wobec tego, ale czy Państwo przyjmują ten punkt, a gdybyśmy włączyli ten racjonalność wydawania tych pieniędzy na program romski, może być?
Jeszcze przeanalizuję.
Może być, przyjmujecie. Bardzo serdecznie. Dziękujemy, bardzo dziękujemy. No to ja, ja do Państwa też, jeżeli Państwo również... Yy, proszę?
Dzisiaj mieliśmy pierwszy raz, kurczę, na Komisji Finansów, że mieliśmy większość.
<laughs> Tak?
I pan przewodniczący normalnie pękł.
<laughs> Tak?
Mówi tak, pięć minut przerwy, bo była zgłoszona poprawka, bardzo prosta.
A, muszą zebrać?
Dobrze, ja, ja jeszcze raz po prostu pytam państwa posłów, czy państwo nie mają żadnych zastrzeżeń do, a i również do tego, co zgłosił pan poseł, pan przewodniczący Gala, aby zbadać racjonalność pieniędzy wydawanych na program romski. Tak? To panie Andrzeju, pan dopisze do tego. Bardzo dziękuję o, za takie zgodne poparcie tego, tego, tego naszego. Szkoda by było po prostu, yy, skoro N I K sam prosi o tematy do kontroli, a nam się to bardzo do dalszej pracy przyda. Bardzo dziękuję.